Myślę, że gdyby w tym momencie podszedł do Was jakiś przypadkowy gracz i powiedział: hej, jakie słuchawki gamingowe polecasz w cenie do tych nawet 600 zł, to z marszu wiele odpowiedzi brzmiałoby następująco. Jakieś z serii HyperX Cloud, jedynki, dwójki, być może alfy. I ciężko się w ogóle z taką odpowiedzią nie zgodzić, bowiem cloudy przez te wszystkie lata obecności na rynku obrosły w taką pewną legendę, są synonimem tego, czym są dobre słuchawki, dobrze wykonane słuchawki, wygodne, no i przy okazji brzmiące na tyle ciekawie, że nie nadają się tylko pod komputer, do gier, ale również do innych zastosowań. I dzisiaj w materiale skupimy się na najnowszym wariancie popularnych Alf. Konkretnie jest to HyperX Cloud Alpha S. Co potrafią te słuchawki, czy warto brać je pod uwagę i czy powinny być waszym kolejnym zestawem gamingowym? O tym przekonamy się już za chwilę. Zapraszam do oglądania. Eski to, jak nie trudno zauważyć, następca szalenie popularnego wśród graczy zestawu Cloud Alpha, który od bodajże 2017 roku jest obecny na rynku. Przez ten czas zgromadził on również w sklepie X-KOM swoją drogą mnóstwo pozytywnych opinii, no i trudno się z nimi nie zgodzić, bo były to i są do tej pory doprawdy świetne słuchawki. Alpha S natomiast wkracza, aby zaoferować klientom jeszcze więcej dobra w obrębie znanej bryły. Mówimy tutaj m.in. o ciekawych rozwiązaniach konstrukcyjnych, no i dźwięku przestrzennym, chociaż jak przystało na HyperX, również pudełko nie pozostaje wybrakowane. Mówiąc krótko, dostajemy zestaw kompletny, pełny tego, czego może oczekiwać gracz, szczególnie w cenie 549 zł, no bo tyle za nowość trzeba zapłacić. W skład opakowania wchodzi przewód jack jack 3,5 mm, niestety dosyć krótki, słuchawki, etui w formie woreczka, mikrofon, dedykowany kabel przedłużający jack na USB wsparty o pilota, papierowa broszura, no i to, co dla mnie osobiście chyba najważniejsze, wymienne nausznice wykonane z materiału, podczas gdy drugi komplet jest z ekoskóry, no i spoczywa już na słuchawkach. W zasadzie ciężko oczekiwać czegoś więcej, bo te wszystkie elementy układają się w jedną spójną całość, gotową od podróży aż po stacjonarne użytkowanie. Jeżeli mówimy o pierwszych wrażeniach związanych z tym produktem, to są one naprawdę nienaganne. Otrzymujemy solidny, stosunkowo lekki headset wykonany z mieszaniny aluminium i plastiku, całość dobrej jakości, a w zasadzie takiej, do jakiej przez lata przyzwyczaił nas HyperX. Jedyne, do czego w tym momencie mogę się przyczepić, to do faktu, że po wyjęciu z pudełka zaraz pojawiły się na plastiku odciski palców. Z tym niestety trzeba systematycznie walczyć przy użyciu ściereczki, ale już tak w ogóle abstrahując, jak przyjrzycie się tym słuchawkom, to stwierdzicie, że w zasadzie nie ma tutaj różnic względem klasycznej Alfy z 2017 roku, a to błąd, bo takowe się pojawiają. Mówię tutaj tak o rozwiązaniach estetycznych, jak i czysto technicznych, ale zacznijmy sobie od tych pierwszych, ok?
O ile pamięć mnie nie myli, to model sprzed 2 lat serwował nam zderzenie czerni z czerwonymi akcentami i była to jedyna dostępna wersja. Tym razem natomiast logo marki, jak również aluminiowe elementy utrzymujące czaszę pozostają niebieskie. Wyraźnie inne jest także wykończenie samego pałąka, pod spodem wciąż miękka pianka powleczona delikatną ekoskórą, natomiast na górze ekoskóra, ale z bardzo wyraźną fakturą, no i wytłoczonym w centrum logo. Wydaje mi się, że dzięki temu górna powierzchnia raz, że zyskała na trwałości, a dwa, w moim odczuciu jest ładniejsza. Oczywiście nie zabrakło charakterystycznego szwu na krawędziach. Swoją drogą, pałąk jest piekielnie elastyczny, no i absolutnie nie wykazuje żadnych zgrzytów przy jego rozciąganiu. Prowadnice chodzą miękko, acz precyzyjnie, chociaż akurat tutaj rzeczywiście może zdarzyć się przypadkowa zmiana ustawień, które dobierzemy sobie znacznie wcześniej. Czasze to połączenie aluminium w centralnej części, no i plastiku dookoła. Wszystko dobrej jakości, no i przy ruchu w obrębie zawiasów także zero niepożądanych dźwięków. Z rzeczy wartych odnotowania przewody, czy to te w obrębie samego zestawu, które delikatnie wystają z pałąka, czy też odpowiadające za podpięcie, są elastyczne w oplocie, dobrze zabezpieczone przed czynnikami zewnętrznymi. Ciężko się tutaj w ogóle do czegoś przyczepić. Szwy, wygląd, spasowanie, no poziom jest nienaganny.
Rzeczywiście jest trochę tak, że w obrębie tych wszystkich elementów, które do tej pory omówiłem, ciężko jest doszukiwać się jakichś większych wad, bo są to słuchawki, które zostały zaprojektowane poniekąd od linijki, z dbałością o szczegóły oraz o zastosowania praktyczne. Dzięki temu m.in. design się nie zmienia, ale pozwala on bez problemu nie tylko spędzać właśnie w tych słuchawkach czas w obrębie naszego komputera, ale również w pociągu, na ulicy i myślę, że nikt nie będzie zwracał uwagi na to, że są to jakieś przesadnie gamingowe słuchawki. Zresztą doceniam również fakt, że nie ma tutaj podświetlenia RGB, które w słuchawkach jest na dobrą sprawę zbędne.
Z kwestii technicznych część z Was zauważyła pewnie również, że poza portem pod przewód do podpięcia, no i miejscem na mikrofon, każda z muszli ma dziwne niebieskie elementy. To jest właśnie jedna z głównych zmian względem poprzedniczek. Każdy z tych suwaków odpowiada za natężenie basu w słuchawkach. Genialne w swojej prostocie rozwiązanie, które przy pełnym zamknięciu pozwala uzyskać znacznie płytsze brzmienie, a otwierając pierwszy bądź drugi próg dodajemy wyraźnej głębi, ale o wrażeniach opowiem później. Szkoda z kolei, że brakuje ogólnie w obrębie słuchawek fizycznego pokrętła do regulacji głośności przy podpięciu poprzez kabel jack-jack. Za takie rzeczy odpowiada wyłącznie pilot USB. Pozwala on wyciszyć mikrofon, zmiksować odpowiednio dźwięki systemu i komunikatora, czy też manewrować ogólną głośnością. Przydaje się to szczególnie w tytułach wymagających współpracy, to trzeba wypunktować, ponieważ nie musimy co rusz zaglądać do miksera systemowego. Oddzielną sekcję trzeba poświęcić zdecydowanie wygodzie. Alpha S to słuchawki całkiem spore, no i pozbawione obrotowych nauszników, ale mimo tego komfortowe, tak po zawieszeniu na szyi, jak i przy dłuższych sesjach. Ważą one około 320 gramów wraz z dołączonym mikrofonem i użytkując ich z drobnymi przerwami przez niemal cały dzień byłem absolutnie zachwycony tym, jak dobrze ich ciężar rozkłada się między szerokim pałąkiem, A padami. Swoją drogą, skoro właśnie już o nich mowa, obie pary wypełnione bardzo miękką pianką, a ich nacisk jest na tyle wyważony, że wytłumiają dźwięk z zewnątrz w porządny sposób, ale jednocześnie ciężko doszukiwać się jakiegokolwiek nacisku na naszej głowie. Dodatkowo bardzo podoba mi się fakt, że aktualnie drugie nauszniki zamiast zbierającego wszelakie pyłki weluru pokryto zupełnie innym, delikatniejszym materiałem. Miejsca wewnątrz nich także pozostaje wystarczająco dużo i nie czuć, aby słuchawki miały jakikolwiek bezpośredni kontakt z naszym uchem. Są jednak pewne różnice w wykonaniu, bowiem główna domyślnie założona para z ekoskóry posiada wyściółkę wnętrza z pianki oraz plastikowy element rozpierający cały nausznik, który umożliwia łatwiejsze założenie go na słuchawki.
W tym momencie możecie zobaczyć, jak wygląda kwestia mikrofonu. Oczywiście jest on odpinany na elastycznym pałąku, a tak wygląda jego brzmienie. Spowijała go licząca wieki ciemność, ale to nie przeszkadzało mu widzieć wszystkiego dookoła, tak jak nie przeszkadzał mu brak jego oczu. Był kiedyś czarownikiem i to potężnym, jego spektralny wzrok pozwolił mu dostrzec każdy fragment celi, wyraźniej nawet niż byłoby to możliwe, gdyby korzystał z pary oczu. Dajcie znać, co sądzicie o tym mikrofonie i czy wystarczy do komunikacji w grach.
Moi drodzy, dźwięk. Sprawa, która w Cloud Alpha S jest dla mnie niejednoznaczna. Wydaje mi się, że zwyczajnie mimo obecności pilota USB to jack wyłania pełne piękno barwy tychże słuchawek. Zacznijmy jednak od podstaw. Impedancja 65 ohmów, 50 mm przetworniki, dwukomorowa konstrukcja, no a poza tym pasmo od 13 Hz do 27 kHz. To naprawdę wygląda ładnie na papierze, no i przekłada się na rzeczywistość. Słuchawki brzmią bardzo dobrze, klarownie, czysto oraz da się odczuć to odseparowanie basu od tonów średnich i wysokich. Korygując najniższą partię fizycznymi suwakami, nie wpływa ona w żadnym stopniu na funkcjonowanie wspomnianej dwójki. Niemniej na USB słuchawki moim zdaniem grały troszkę mniej dosadnie. Nie była to różnica, która uniemożliwiała mi cieszenie się audio, jednak zauważalna i uciekło tutaj odrobinę mocy z basu w każdym z trybów ustawionych fizycznie na słuchawkach. Niemniej to dzięki pilotowi dostajemy dostęp do trybu 7.1 przykładowo. Ten jednak brzmi podobnie jak w różnych konkurentach, deko metalicznie stawiając na separację tych najbardziej kluczowych w grach częstotliwości. Kroki czy strzały stają się wyraziste, no i drapią w bębenki, umożliwiając jednocześnie lepszą lokalizację. Jeżeli jednak interesuje Was prawdziwy potencjał tych słuchawek, ich czystość, ekspozycja mocy, która drzemie w Cloud Alpha S, to wybór jest moim zdaniem tylko jeden, czyli jack. Bas skacze w górę, chociaż de facto można go wyciąć, natomiast i tak czuć, że jest go więcej. Przy pierwszym otwarciu pozostaje on zrównoważony i powinien spodobać się wszystkim, a idąc krok dalej atakuje z pełną siłą. Dla każdego coś dobrego i niezależnie od ustawień słuchawki po prostu cieszą dźwiękiem, sceną, klarownością, no i pozycjonowaniem, które w grach jest najważniejsze. Efektów w zasadzie też nie da się pominąć. Zależnie od tego, jakie ustawienia wybierzecie, będą one bardzo wyraźne albo troszkę odcięte.
W muzyce ogólnie słuchawki też spisują się ponadprzeciętnie dobrze jak na zestaw dedykowany graczom, aczkolwiek tutaj stawiałem jednak na pełne otwarcie słuchawek, co z kolei wiązało się z delikatnym wychodzeniem dźwięku poza obrys zamkniętej konstrukcji. Niemniej moim zdaniem HyperX w przypadku tego modelu ponownie nie zawodzi i jak był wyborem świetnym, tak i wyborem świetnym pozostaje również w przypadku Alpha S, aczkolwiek nie ma róży bez kolców.
Zacznijmy sobie może od tego, że moim zdaniem w obrębie tych słuchawek powinna pojawić się jakaś dedykowana aplikacja, bo w tym momencie korzystając z podpięcia USB ten dźwięk jest trochę bardziej zachowawczy, a chciałbym mieć możliwość wpływania na poszczególne pasma, aby dopasować go pod własne preferencje. No niestety teraz muszę korzystać z zewnętrznych aplikacji, ponieważ takiej dedykowanej X-KOM nie ma. Oprócz tego dźwięk 7.1 owszem jest ok, uwypukla te częstotliwości, na które gracze powiedzmy najbardziej kładą nacisk, ale wciąż są te metaliczne naleciałości, które sprawiają, że ja nadal pozostaję fanem solidnego stereo, które Alpha S oferują, bo ono jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemne i warto właśnie w tym trybie przede wszystkim chyba się zagłębić. No i kabel jack jack 3,5 mm. No on mógłby być o te 20-30 cm dłuższy, bo w tym momencie trochę ogranicza ruchy przy stanowisku gracza. To są rzeczy, które mi się nie podobały, natomiast również wiem, że część z Was będzie narzekać na cenę. 549 zł to jednak dużo jak na słuchawki, na które może sobie pozwolić przeciętny gracz. Z drugiej strony nie mogę temu headsetowi absolutnie odmówić wygody, świetnych właściwości dźwiękowych, wykonania, solidnego wykonania, które sprawia, że mam poczucie, że te słuchawki posłużą długie, długie lata. No i jeszcze te dodatkowe funkcje. Przede wszystkim mówię tutaj o regulacji basu, która bardzo mi się spodobała. Dalej mamy mikser audio na pilocie, też fajne. Pytanie natomiast, czy w tym momencie warto jest dopłacać 200 zł właśnie do tych słuchawek i zmieniać poprzednie alfy. Tutaj raczej bym się wstrzymał, natomiast jeżeli aktualnie poszukujecie tych słuchawek do 550 zł, to jest to zdecydowanie opcja, na którą warto zwrócić uwagę, bo jest dobrze wykonana, fajnie brzmiąca i ma te funkcje, które mogą Wam się zdecydowanie przydać. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać, co sądzicie o nowych Alfach S. Czekam na Wasze komentarze. Nie zapomnijcie również ocenić filmu, no i subskrybować naszego kanału, żeby być z nami na bieżąco. Cześć!